Cześć! W Visiativ nie tylko dostarczamy licencje SOLIDWORKS, 3D Experience czy innych aplikacji, ale również tworzymy nasze autorskie oprogramowanie. Od bardzo złożonych aplikacji jak Visiativ PLM po narzędzia, które mają za zadanie ułatwiać codzienną pracę w SOLIDWORKS. I takim narzędziem jest właśnie myCADtools. To zestaw aplikacji, które pomagają w codziennej pracy przy eksporcie list materiałowych, konwersji pliku, zarządzania właściwościami dostosowanymi czy nazewnictwu plików. I w tym wideo chciałem Cię przeprowadzić przez kilka głównych narzędzi. Mówię kilka, ponieważ myCADtools to ponad 50 istotnie ważnych aplikacji, które mogą ułatwić Twoją pracę w SOLIDWORKS. Jeżeli jesteś tym tematem ciekawy, zapraszam do krótkiego wideo. Smart Properties to aplikacja, która pozwoli Ci tworzyć i standaryzować właściwości dostosowane w SOLIDWORKS. Pozwala na tworzenie szablonów właściwości dostosowanych, automatyczne numerowanie dokumentacji, również już tej istniejącej, a także w prosty sposób na zarządzanie już istniejącymi właściwościami dostosowanymi. Smart BOM pozwala na wyodrębnienie listy materiałów bez SOLIDWORKS z dokumentu czy folderu. Za pomocą kilku kliknięć możesz utworzyć predefiniowane zestawienia. Możesz również wyodrębnić elementy konstrukcji spawanych, tworzyć wiele list w jednym czasie, czy eksportować również rysunki do formatu PDF. Pamiętaj, że przed eksportem będziesz mógł dokonać niezbędnych modyfikacji i podglądnąć w Excelu. Batch Converter to aplikacja do masowego eksportu dokumentów SOLIDWORKS do innych formatów jak DXF, PDF, STEP czy inne przejściowe formaty. Aplikacja nie tylko dokona masowego eksportu, ale również pobierze wszystkie rysunki z powiązanego złożenia. Co ważne i myślę fajne, eksport rysunków otrzymasz w jednym PDF-ie. Project Manager to łatwe duplikowanie projektów SOLIDWORKS ze wszystkimi jego odniesieniami. Możesz zarządzać wartościami właściwości, ustawiać nową nazwę za pomocą liczników czy predefiniowanych nazw, podobnie zresztą jak w Smart Properties, a także zarządzać strukturą folderów według własności za pomocą takiego narzędzia jak Pack and Go w SOLIDWORKS. Być może teraz myślisz, a co tam, kilka narzędzi, po co mi to w zasadzie wszystko. myCADtools to znacznie więcej narzędzi niż te, które dzisiaj powiedziałem. Jak już powiedziałem wcześniej, jest ich ponad 50. Jeżeli ta tematyka Cię interesuje, chcesz zobaczyć właśnie myCADtools na żywo u siebie w firmie czy na Teamsie, jak Tobie lepiej, chętnie się z Tobą skontaktujemy lub po prostu Ty się z nami skontaktuj. Dane mailowe, telefoniczne masz w opisie tego filmu. Daj nam znać i chętnie pokażemy, co potrafimy. Do zobaczenia, cześć.